Hejka kochani, dzisiaj nie będę nic takiego ciekawego nagrywać, ale chciałam wam tylko powiedzieć, że za 2 dni w Nakle możemy się spotkać. Za 2 dni. No, za 2 dni w Nakle będziemy mogli się może spotkać, ale jeszcze nie jestem pewna. W Pepko o godzinie albo 10, albo 11. No i jakby nie wiem, co wam powiedzieć. Na shorcie jeszcze to zrobiłam. Jakby może się spotkamy, ale jeszcze nie wiem. O godzinie 10 albo 11. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Aha, i no w Pepko się spotkamy chyba, bo ja z dziadkiem będę jechać i z dziadkiem będę jechać właśnie do Pepko. Więc ja już chyba kończę, bo będę nagrywać shortsy, bo jakby mam już 100 ileś subskrypcji, chyba 106 albo 107. I do nagrywania live'ów się dowiedziałam, że trzeba tylko 50 subskrypcji. Tak, 50, nie 100. Więc w jednym komentarzu mówiono mi, że tylko 50 subskrypcji potrzeba, ale trzeba więcej shortsów nagrywać, więc ja już kończę, bo będę nagrywać więcej shortsów. Shortsów albo więcej filmów trzeba nagrywać, nie wiem, ale w jednym shortcie też to nagrywałam, że się spotkamy, ale trochę inaczej, tylko no po prostu pisałam i w komentarzach możecie pisać, czy będziecie, czy nie. I wtedy zobaczę, ilu was będzie.
W Pepko w Kowalewku przypominam. Nie, w Pepko w Nakle przypominam i lecę nagrywać więcej trochę shortsów, więc pa! Jeżeli wam się spodobał odcinek, ale to był taki nudny, bo była tylko taka, no wiecie, żebyście wiedzieli, to zostawcie subskrypcję i łapki w górę, więc pa!